Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda z małżonką, panią Agatą Kornhauser-Dudą. Uprzejmie proszę o zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, mam zaszczyt powitać Państwa na uroczystości wręczenia okolicznościowych tablic przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, opiekunom obiektów wpisanych na listę pomników historii. Niech mi będzie wolno powitać wiceprezesa Rady Ministrów, ministra kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, pana Piotra Glińskiego. Słowa powitania kieruję do podsekretarz stanu w Ministerstwie Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, generalnego konserwatora zabytków, pani Magdaleny Gawin. Serdecznie witam zastępcę przewodniczącego Rady Ochrony Zabytków, pana profesora Zbigniewa Myczkowskiego. Witam zastępcę dyrektora Narodowego Instytutu Dziedzictwa, pana Mariusza Czubę. Witam sekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana ministra Wojciecha Kolarskiego. Szczególnie serdeczne słowa powitania kieruję do osób reprezentujących w dniu dzisiejszym dziesięć nowych obiektów wpisanych na listę pomników historii w ostatnich dwóch latach. Szanowni Państwo, pomnik historii jest jedną z pięciu form ochrony zabytków. Uznanie przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za pomnik historii oznacza nadanie danemu zabytkowi szczególnej rangi ze względu na jego wartość dla kultury narodowej. W czasie trwania obchodów setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości pan prezydent przekazał opiekunom wszystkich pomników historii okolicznościowe tablice. Dziś do tego grona dołączą opiekunowie dziesięciu pomników historii ustanowionych w roku dwa tysiące dwudziestym oraz dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Szanowni Państwo, uprzejmie proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Szanowny Panie Premierze, Szanowni Państwo Ministrowie, Szanowni Państwo Przewodniczący, Szanowni Państwo Prezesi, Państwo Dyrektorzy, kustosze wspaniałych dóbr naszej kultury, drogie siostry, czcigodni księża, wszyscy wielce szanowni Państwo. Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać tutaj w Pałacu Prezydenckim, żeby formalnie przeprowadzić tą uroczystość wręczenia Państwu tych symbolicznych tablic związanych z wpisaniem obiektów, którymi Państwo się opiekujecie, nad którymi sprawujecie pieczę, na listę pomników historii. Chciałem bardzo serdecznie podziękować panu premierowi Piotrowi Glińskiemu, ministrowi kultury i dziedzictwa narodowego. Chciałem podziękować pani minister Magdalenie Gawin za pracę, która została wykonana, aby te kolejne wpisy na listę pomników historii, prezydencką listę, były możliwe. Dziękuję Radzie Ochrony Zabytków za jej ogromny wkład w to wielkie dzieło. Dzieło bardzo ważne. Tak jak powie-, powie-, usłyszeliśmy przed chwilą, tak jak to zostało powiedziane, lista pomników historii to pewien wyjątkowy status, który zostaje nadany danemu obiektowi, założeniu architektonicznemu, założeniu urbanistycznemu. Bardzo wiele tutaj jest różnych form tych zabytków, które w ten szczególny sposób chcemy z jednej strony podnieść na piedestał, a z drugiej strony zapewnić im także i szczególną ochronę. Chodzi o obiekty takie, które mają fundamentalne znaczenie dla naszej kultury. Dlatego ta lista jest tak bardzo zróżnicowana w sensie tych właśnie różnych pomników historii, jakie są. To są i obiekty przemysłowe, to są i budynki, budowle, to są także, jak powiedziałem, założenia całe urbanistyczne, miejskie. To, co w Polsce szczególne, to, co charakterystyczne, to, co ważne dla naszej tradycji, dla naszej kultury, to, co śmiało możemy powiedzieć, tworzy w jakiś sposób tą dzisiejszą Polskę poprzez jej historyczne korzenie.
Bardzo chcieliśmy, żeby na stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości, dokładnie w dwa tysiące osiemnastym roku na liście pomników historii było sto obiektów. Wykonano ciężką pracę, za którą jeszcze raz dziękuję. Już za nią dziękowałem w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Udało się, wtedy na liście mieliśmy sto pięć obiektów. Dzisiaj ta lista bogatsza jest o dodatkowe dziesięć, które w ciągu ostatnich, no już można mówić prawie dwóch lat, bo kończy nam się dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok powoli, na tą listę zostały wpisane. Dzisiejsza uroczystość dopełnia poprzez wręczenie tych tablic tego, nie, ukry-, nie będę ukrywał, dla mnie osobiście pięknego dzieła. Ogromnie Państwu dziękuję za to, że dbacie na co dzień o te właśnie niezwykłe świadectwa naszej historii, naszych tradycji. To one budują tą naszą tradycję, one razem tworzą je. Bardzo różne, tak jak powiedziałem, w bardzo różnych stylach, z bardzo różnych okresów, bardzo różnym celom służące. Dlatego o tej tradycji, o kulturze możemy mówić wtedy, kiedy zbierzemy je wszystkie razem. Czy ona jest różnorodna? Tak, jest różnorodna, bardzo różnorodna. Na tym właśnie polega jej piękno. Ale dziękuję, bo dzięki Państwa pracy, dzięki Waszej opiece, pieczy nad tymi obiektami, dzięki pracy polskich konserwatorów zabytków, one są dzisiaj pięknym właśnie świadectwem naszych dziejów, ale przede wszystkim są także i wspaniałym źródłem wiedzy. Edukują. Chciałbym, żeby stawały się coraz bardziej popularne. Chciałbym, żeby coraz więcej, przede wszystkim młodzieży przyjeżdżało i mogło zobaczyć to, co Państwo macie im do zaprezentowania, to, czym Państwo się opiekujecie. Wierzę w to, że ten status pomników historii, wpisanie na tą ekskluzywną listę w tym pomoże i że będziemy tworzyli nowe formy promocji, dzięki której coraz więcej osób będzie mogło zapoznać się z naszą historią, z naszą tradycją, z naszą kulturą poprzez Państwa dzieło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. O zabranie głosu proszę wiceprezesa Rady Ministrów, ministra kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, pana Piotra Glińskiego.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani, Pani Pierwsza Damo, Państwo Ministrowie, gospodarze miejsc pomników historii. Szanowni Państwo, chciałoby się powiedzieć, piękną awanturę żeśmy rozpętali. Proszę Państwa, sześć lat temu, gdy przejęliśmy odpowiedzialność za polską kulturę, było pięćdziesiąt cztery wpisanych pomników historii. W tej chwili mamy sto czternaście. sto, ponad sto osiągnęliśmy na stulecie niepodległości. Wielkie podziękowania, panie prezydencie, wielkie podziękowania, pani minister, panowie dyrektorzy, prezesi, pani dyrektor, wszystkim osobom tym, którzy pracowali po to, żeby tak bardzo przyspieszyć. Ale też nieprzypadkowo tak to nam się udało, bo to, co się działo oddolnie, było niesamowicie imponujące. Zgłoszeń do tej pory, gdziekolwiek jeżdżę, ciągle się pytają, a kiedy nasz wniosek, a my przygotowujemy, a trzeba. Stało się coś, co ja oczywiście tutaj w cudzysłowie nazwałem pozytywną czy piękną awanturą, ale taki oddolny ruch społeczny dotyczący czego? Zabytków, dotyczący naszej przeszłości, pamięci, materialnych i niematerialnych zabytków bardzo różnorodnych, jak pan prezydent wspominał, naszej tożsamości. Czy okazuje się, że ta piękna polska tożsamość wyrażająca się w bardzo różnorodnych obiektach jest tak szalenie atrakcyjna. Naprawdę mamy poruszenie społeczne, ruch społeczny, który powodował, że myśmy musieli na to odpowiadać i dzięki temu udało nam się zwiększyć w ciągu sześciu lat o ponad sto procent, prawda, liczbę tych no, najwyższych w Polsce, najbardziej szanowanych, najważniejszych polskich zabytków, które uzyskują status pomnika historii. To jest chyba coś niebywale pozytywnego i pięknego. To oznacza, że polska tożsamość zaklęta właśnie w zabytkach jest dla nas, Polaków, niebywale ważna. Ludzie się o to biją w tej chwili, rywalizują. Prawda? To jest imponujące i to jest wielki hołd dla żywotności i dla mądrości polskiego społeczeństwa, bo państwo reprezentujecie to społeczeństwo. Ci wszyscy opiekunowie polskich pomników historii to są reprezentanci polskiego społeczeństwa, wspaniali gospodarze. To oczywiście mówi o żywotności polskich społeczności lokalnych, które wokół tych pomników się gromadzą, aktywizują, działają.
To także mówi dużo o takim nowoczesnym myśleniu o rozwoju społeczno-gospodarczym. Nie ma rozwoju gospodarczego we współczesnym świecie bez dbałości o zabytki i o kulturę. To jest jeden z wielkich mechanizmów rozwoju gospodarczego także. I bardzo się z tego cieszymy, bo to jest wspaniałe połączenie właśnie przyszłości, nowoczesności, innowacyjności i właśnie rozwoju gospodarczego z roztropnym myśleniem i opieką nad naszą tożsamością, nad pamięcią, nad tym, co stanowi o tym, kim jesteśmy, jakie są nasze zasoby, możliwości rozwojowe. Wspaniałe, harmonijne myślenie, ale także harmonijne podejście do systemu aksjologicznego. To jest, to mówi o bardzo wiele o Polsce i Polakach. Coś bardzo pozytywnego. To przede wszystkim wielkie podziękowania i powinniśmy być, wszyscy jesteśmy wdzięczni właśnie tym wszystkim opiekunom pomników historii, którzy już zdobyli to miano i ci, i tym, którzy walczą o kolejne takie miejsca w Polsce. Tak, ta mozaika jest imponująca, prawda? To jest niesamowicie imponujące. To jest taka opowieść o Polsce różnorodnej. To jest opowieść, która na pewno jest też przecież, mam nadzieję, ciekawa, imponująca, atrakcyjna także dla młodych pokoleń. Na szczęście przecież te nasze pomniki historii żyją cały czas, jeżeli chodzi o kontakt, jeżeli chodzi o kontakt ze społeczeństwem w szerszym zakresie. Jak mówię, budują one społeczeństwa lokalne na pewno, bo wszędzie, gdzie w Polsce się y, pojawiamy jako reprezentanci polskich instytucji państwowych, na pewno pan prezydent, pani pierwsza dama ma podobne doświadczenia, ludzie są po prostu potwornie dumni z tego, że mogą tą naszą tożsamością się opiekować, tą pamięcią się opiekować i robią to, co też jest kolejnym wymiarem bardzo ważnym, profesjonalnie. Robią to niesamowicie z sercem, emocjonalnie, ale także i profesjonalnie. No, to jest wielka satysfakcja. Ja mogę także powiedzieć, że my staramy się w coraz większym zakresie wspierać tę państwa działalność. Jak wiecie, no zwiększają się z roku na rok nasze możliwości wsparcia. W tym roku o kolejne miliony budżet na zabytki w moim ministerstwie się zwiększył, a także przygotowujemy kilka nowych rozwiązań, także w ramach Polskiego Ładu, dla wsparcia dla tego obszaru. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że te polskie zabytki to nie jest coś, co było, to jest coś, co jest i będzie i jest niesamowicie ważne dla naszej przyszłości, także w obszarze rozwoju nie tylko kulturowo-tożsamościowego, ale społeczno-gospodarczego. Wielkie podziękowanie jeszcze raz dla wszystkich, którzy się do tego przyczyniają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie premierze. Szanowni Państwo, zapraszam teraz do obejrzenia filmowej prezentacji dziesięciu pomników historii ustanowionych przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę w roku dwa tysiące dwudziestym oraz dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Staniątki. Najstarszy w Polsce klasztor benedyktynek. Ważny dokument rozwoju architektury gotyckiej i barokowej o ośmiusetletniej ciągłości funkcjonowania. Znajdują się w nim cenne dzieła sztuki, a także wyjątkowa kolekcja zapisów nutowych. Nowy Wiśnicz. Zespół architektoniczno-krajobrazowy. Pamiątka czasów świetności siedemnastowiecznej Rzeczypospolitej. Miasto, zamek i klasztor tworzą integralną kompozycję z zachowaniem historycznego układu przestrzennego. Zabrze. Zabytkowe kopalnie. Ważne świadectwo dziejów kluczowej gałęzi przemysłu górnośląskiego. W skład unikatowego zespołu wchodzą kopalnia Królowa Luiza, główna kluczowa sztolnia dziedziczna oraz kopalnia Guido. Rogalin, zespół pałacowo-parkowy, powiększony o obszar dawnego majątku ziemskiego rodu Raczyńskich. W pałacu znajduje się cenna kolekcja malarstwa, a w parku i na łęgach rogalińskich podziwiać można wyjątkowe skupisko pomnikowych dębów. Sulejówek Milusin. Zespół domu marszałka Józefa Piłsudskiego. Zajmuje szczególne miejsce w dwudziestowiecznej historii Rzeczypospolitej. To tutaj zapadały kluczowe decyzje dla odradzającego się państwa polskiego. W willi zachował się układ przestrzenny, z epoki pochodzi też wiele cennych elementów wystroju. Czerwińsk nad Wisłą. Dawne opactwo kanoników regularnych, które świadczy o trwaniu istotnej dla polskiego dziedzictwa kultury materialnej i niematerialnej. Historyczny krajobraz kulturowy z przykładami romańskiej rzeźby i monumentalnego malarstwa. Orawka. Kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Dokument kultury polskiej części Górnej Orawy. Jedyny zachowany w tym regionie drewniany kościół ilustruje przenikanie się wpływów polsko-węgierskich i tradycji na ziemiach pogranicza. Tykocin. Historyczny zespół miasta, który zachowuje niemal bez zmian dawny układ przestrzenny. Zabytki sakralne oraz zabudowa mieszkalna dokumentują chrześcijańskie i żydowskie dziedzictwo tego miejsca.
Pszczyna. Zespół zamkowo-parkowy. Jeden z najlepiej zachowanych zespołów rezydencjonalnych w Polsce. Architektura, wystrój i wyposażenie ilustrują historię magnackiej rezydencji wznoszonej w miejscu obronnego zamku. Puławy. Zespół pałacowo-parkowy. Siedziba rodu Czartoryskich. W dziewiętnastym wieku w pawilonach Świątynia Sybilli i Domek Gotycki założono pierwsze w Polsce muzeum. Stylizowany na Ogród Wolności park wyraża umiłowanie ojczystego krajobrazu.
Szanowni Państwo, uprzejmie proszę teraz pana prezydenta o wręczenie stosownych dokumentów potwierdzających wpisanie na listę pomników historii. Dokumenty zostaną przekazane na ręce opiekunów obiektów oraz inicjatorów procedury ustanowienia pomnika historii. Zapraszam, panie prezydencie. Po odbiór dokumentu zapraszam ksienię matkę Stefanię Joannę Polkowską, reprezentującą Opactwo Świętego Wojciecha Mniszek Benedyktynek w Staniątkach. Nowy Wiśnicz, zespół architektoniczno-krajobrazowy. Dokument odbiera burmistrz Nowego Wiśnicza pani Małgorzata Więckowska. Zabrze, zespół zabytkowych kopalni węgla kamiennego. Dokument odbiera dyrektor Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu pan Bartłomiej Szewczyk. Rogalin, zespół pałacowo-parkowy z obszarem dawnego majątku ziemskiego. Dokument odbierają dyrektor Muzeum Narodowego w Poznaniu pan Tomasz Łęcki oraz prezes majątku Rogalin pan Mikołaj Pietraszak-Dmowski.
Sulejówek Milusin, zespół Domu Marszałka Józefa Piłsudskiego. Dokument odbiera pełniący obowiązki dyrektora Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku pan Robert Andrzejczyk. Orawka. Kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Dokument odbierają proboszcz parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Orawce ksiądz Adam Gabryś oraz prezes Towarzystwa Przyjaciół Orawy pan Józef Szperlak. Tykocin. Historyczny zespół miasta. Dokument odbierają burmistrz miasta Tykocina pan Marcin Dudziński oraz pan Marek Rakowicz. Czerwińsk nad Wisłą, dawne opactwo kanoników regularnych. Dokument odbiera proboszcz parafii rzymskokatolickiej Zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie w Czerwińsku nad Wisłą, ksiądz Łukasz Piotr Mastalerz. Pszczyna, zespół zamkowo-parkowy. Dokument odbiera dyrektor Muzeum Zamkowego w Pszczynie, pan Maciej Klus. Puławy, zespół pałacowo-parkowy. Dokument odbiera dyrektor naczelny Instytutu Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa Państwowego Instytutu Badawczego w Puławach, pan profesor Wiesław Oleszek. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu. Szanowni państwo, w tym momencie oficjalna część uroczystości dobiegła końca. Dziękuję wszystkim państwu za przybycie.